Cześć, witam serdecznie, moi drodzy. Parę dni temu dostałem na maila wiadomość, tajemniczą wiadomość, w której zaproponowano mi przyjrzenie się temu, jak w Krakowie odbywają się pomiary emisji spalin bez zatrzymywania pojazdów. Teraz jesteśmy właśnie w takim miejscu, gdzie te pomiary się odbywają i w związku z tym, że temat dotyczy ekologii, temat dotyczy czystości powietrza, ja jak zwykle musiałem tu być. Ze mną jest Michał z firmy TurboSpec, który opowie Wam, co to jest, na czym to polega i jakie będą z tego wszystkiego wnioski dla Krakowa i być może coś się zmieni. Jak jest możliwy pomiar czystości spalin bez zatrzymywania pojazdu?
Główną jednostkę stanowi jednostka z laserem, który wysyła wiązkę w poprzek drogi. I przejeżdżający samochód emituje gazy spalinowe, które pochłaniają część promieniowania laserowego i na tej podstawie wyznaczana jest, wyznaczany jest skład spalin.
Czy punkt wyjścia, czyli idealnie czyste powietrze, jest brane po prostu, kiedy żadne auto nie jedzie, czy jest jakiś inny sposób, powiedzmy, ustalenia punktu zero? Bo w Krakowie wiadomo, jakie jest powietrze.
Tak. Przed rozpoczęciem pomiaru e, wykonujemy kalibrację system, systemu i także w momencie, kiedy samochody nie przejeżdżają, mierzone jest stężenie różnych substancji w powietrzu, tak żeby one nie wpływały na analizę typowo gazów, które wydobywają się z samochodu.
Czy jakość tego typu pomiaru odbiega jakkolwiek od danych, które można uzyskać w trakcie takiego standardowego badania technicznego?
Myślę, że nawet lepsze, lepszą jakość, gdyż mierzymy pojazdy pod obciążeniem, a dokładność pomiaru jest analogiczna jak na przyrządach laboratoryjnych.
Ile samochodów jesteście w stanie zmierzyć w ciągu takiej jednej dniówki?
W przypadku takiej trasy jak tutaj spodziewamy się zmierzyć od około od sześciu do ośmiu tysięcy pojazdów w dniu dzisiejszym.
Zebrane dane, rozumiem, że spływają tutaj na ten komputer, na to urządzenie. I może warto też dodać, że zbierane są nie tylko informacje na temat jakości gazów, ale też informacje o tym, z jakiego samochodu, prawda, one pochodzą, bo tam mamy kamerę, której jedynym zadaniem jest na dobrą sprawę określenie numeru rejestracyjnego. Tutaj akurat, tutaj akurat, o, i tutaj mamy kolejne samochody z numerami rejestracyjnymi, a więc mając dostęp do C P I K, I wiedząc, jaka jest emisja przy konkretnym samochodzie, jesteście w stanie sprawdzić, jakie normy euro powinien dany pojazd spełniać, a następnie zestawić to z wynikami, które udało się uzyskać tutaj i stwierdzić, czy dany pojazd spełnia w rzeczywistości.
Pojazdu. I tutaj widzimy. Czy ma emisję ponadnormatywną, czy normatywną? Czy
Jakie, są, jakie mogą być powody tej ponadnormatywnej emisji?
w większości przypadków to, co się spotykamy, są to uszkodzenia pojazdu w postaci uszkodzonych wtryskiwaczy, uszkodzonego systemu E G R, wycięty D P F bądź katalizator, usunięty układ S C R. To są najczęstsze powody, które powodują, że mamy zwiększoną emisję.
Jeśli ktoś usunie sobie taki filtr cząstek stałych, może każdy niby wie, ale powiedzmy, co się wtedy zmienia? Dlaczego warto z tym walczyć? Trzeba z tym walczyć.
Ilość, ilość cząsteczek stałych wzrasta dramatycznie od razu w przypadku takich, w przypadku takich pojazdów. W przypadku usunięcia katalizatora mamy zwiększoną emisję tlenków, tlenków azotu, dla, dla przykładu. W przypadku usunięcia systemów S C, S C R w ciężarówkach też widzimy, obserwujemy bardzo duży wzrost tlenku azotu w takich pojazdach.
Widzę, że tutaj droga prowadzi delikatnie pod górę, więc powiedzmy, że jeśli ciężarówka będzie ruszała tutaj ze świateł, to pierwsze metry, które przyjeżdża, są pod większym obciążeniem, a do tego pod górę. Czy wobec tego ten pomiar nie jest w jakiś sposób zafałszowany?
Kontrola na stacji, na stacji kontroli pojazdów odbywa się w ten sposób, że pojazd jest badany bez obciążenia, bez obciążenia, więc dawki paliwa są bardzo małe i poziom zadymienia nie odpowiada temu poziomu zadymienia, który spotyk- widzimy na drogach.
Czy to jest właśnie powód, dla którego czasem widzimy samochody, które naprawdę dymią na czarno, a jednocześnie mają jak najbardziej aktualny przegląd?
Dokładnie tak, dokładnie tak, bowiem na stacji kontroli pojazdów w trakcie badania nie ma możliwości zbadania pojazdu pod obciążeniem.
A czy ma znaczenie, czy samochód ma wyprowadzoną rurę wydechową pod spód, do tyłu, czy na przykład w przypadku ciężarówek, prawda, na bok pojazdu, czy to zostanie tak czy tak przez ten laser odpowiednio złapany i zinterpretowany?
Większe, większość pojazdów w Polsce ma skierowane rury wydechowe w kierunku, w kierunku drogi i w przypadku ciężarówek czy samochodów osobowych system umożliwia taki pomiar. Na rynku amerykańskim system jest na dwóch poziomach. Jeden jest przy drodze, a drugi jest przy wylocie spalin, bowiem większość ciężarówek amerykańskich, o może tak jak tutaj, posiadają rury wydechowe u góry.
Tak, żeby złapać. Tak. Jasne. Co robicie z takimi danymi? Zbieracie osiem tysięcy pomiarów w ciągu dnia, prawda? Co dalej się z nimi dzieje?
Na dobrą sprawę w tym projekcie zbieramy sto tysięcy pomiarów.
które następnie podlegają analizie i zostanie określona struktura pojazdów, które mają największą emisję. I na bazie tych informacji miasto podejmie dalsze kroki zmierzające ku poprawie jakości powietrza w Krakowie.
Czy wiecie, jak bardzo zaawansowane mogą to być kroki? Czy na przykład, bo teraz rozumiem, że mierzymy tylko statystyczne dane, zbieramy tylko informacje o tym, jak bardzo jest źle. Bo wiemy, że jest źle, ale nie wiemy, jak bardzo.
Tak.
Więc na razie, jeśli ktoś wjedzie tutaj, zostawiając czarną smugę za sobą, to co najwyżej przyczyni się do tego, że pewne średnie zostaną gdzieś tam podwyższone. Nie przyjdzie mu na, następnego dnia wezwanie do, nie wiem, do, do naprawienia samochodu. Natomiast to może się zmienić. Rozumiem, że to jest właśnie e, jakiś tam dalekosiężny cel.
To pytanie, to pytanie należałoby zadać tak do Zarządu Transportu Publicznego.
Bo wy jesteście wykonawcami, prawda?
Natomiast no, są takie realne możliwości.
System to umożliwia.
System to umożliwia.
I tu widzimy kolejne samochody. I co tu, na, i co tu naokoło?
Tak, to jest ostat... to jest ostatni pojazd, który, który został zmierzony. Po prawej stronie obserwu-, obserwujemy parametry, jakie parametry takie jak węglowodory, jak tlenki azotu, dwutlenek azotu.
Rozumiem, że należy zgodnie z intuicją odczytywać kolory, które tutaj widzimy na ekranie.
Obserw-, yy, Nieko-, niekonie-, niekoniecznie. Na przykład ten pomiar zostanie, został odrzucony i on został oznaczony jako czerwony.
Okej.
Te pomiary są w porządku. Ten pom-,
Czyli wy nie interpretujecie, czy to jest dobry, dobry poziom, czy zły, tylko czy, czy odczyt jest dobry, czy zły.
tak, w tym, tak, dokładnie. W tym momencie skupiamy się na, na samochodach osobowych.
Mhm.
Dla samochodów ciężarowych musimy nasto-, dokonać innych nastaw, dlatego tutaj widzimy, że przy przyjeździe samochodu...
Przy ciężarówkach, tak.
Tak. Mhm.
Mamy na czerwono. Czy możemy przykładową osobówkę tak przeanalizować tak na oko, jeśli to będzie na przykład nowy samochód, który raczej powinien spełniać wszelkie najsurowsze, e, e, najsurowsze e, normy i, i, i zweryfikować, czy to rzeczywiście ma miejsce.
Mhm. Widzimy w czasie rzeczywistym na przykład, y, tak,
No na przykład tutaj mamy hybrydę. I tutaj hybryda ma jakiś tam zestaw parametrów i co z tą hybrydą? Czy możemy uznać, że ona jest, no dosyć szybko to się <laughs> zmienia, ciężko to dogonić.
jest, je, jest, su-, jest super. Bardzo myślę, że najciekawsze będą tlenki azotu. W przypadku starszych, starszych pojazdów one potrafią tutaj wyskoczyć od razu powyżej, powyżej tysiąca.
Mhm.
A tutaj mamy B M W. Widzimy, że bar-, nowe, nowe samochody B M W mają rewelacyjne, rewelacyjne wyniki.
No to jest w miarę nowy model.
Tutaj też mamy bardzo dobre wyniki, jeśli chodzi o tlenki azotu. O, widzimy busik, osiemset pięćdziesiąt trzy tlenki azotu, bardzo wysoko w porównaniu do innych. sześćset, sześćset dwadzieścia dla dwutlenku azotu.
I w tym miejscu od razu widzimy, że samochód nie jest sprawny.
To, to są su-, to są su-, to są surowe dane, są surowe dane, które później system, e, analizuje.
W ten czy inny sposób niesprawny.
Natomiast już na bieżąco widzimy mniej więcej, z jakimi pojazdami mamy do czynienia.
Mhm. Czy tego typu projekty są realizowane w innych miejscach w Polsce, w innych miastach?
E, Kraków jest pierwszym miastem, tego typu miastem. E, wiemy, że, e, śladem Krakowa zamierza pójść Rzeszów. Zobaczymy, czy też kolejne miasta będą uczestniczyły w tego typu pomiarach. Co ciekawe, e, warto weryfikować flotę w różnych miastach, nie bazować na, na statystyce z, jedne, z jednego miasta. Dla przykładu, największe zaci-, zanieczyszczenia w, w Sofii, e, były z pojazdów Euro dwa benzynowych, a nagonka jest na diesla.
Mhm. Moi drodzy, na koniec filmu jeszcze taki spontaniczny pomysł, mianowicie przyjechaliśmy tu autem z silnikiem diesla, czyli Mercedes G L E trzysta D, dwulitrowy silnik czterocylindrowy, dwieście czterdzieści pięć koni, wielki dwuipółtonowy samochód przyspiesza w siedem i dwie dziesiąte sekundy do setki. To są parametry, które widzimy na papierze. A co zobaczy ten sprzęt? Podjadę tu na drugą stronę drogi, dokładnie, i tuż przed laserem dodam na maksa gazu.
Zobaczmy emisję. Świetnie.
Zobaczymy, co będzie widać, co odczyta komputer. Moi drodzy, pomiar za nami, samochód się ładnie załapał, również pomiar jest prawidłowy. Cały odczyt jest taki, jaki powinien być. I teraz poproszę eksperta o zinterpretowanie tego, czy diesel nowoczesny, który z dwóch litrów robi dwieście czterdzieści pięć koni, jest silnikiem czystym, czy nie.
Z tego, co obserwujemy, e, ilość C O dwa jest naprawdę minimalna. Ilość, e, tlenku, e, węgla jest praktycznie margina-, marginalna. E, węglowodory, czyli niespalone paliwo, praktycznie można powiedzieć, że nie występuje. Tlenki azotu naprawdę bardzo nisko, bardzo, bardzo, bardzo niska wartość. E, amoniak, bardzo niska wartość. Jeżeli chodzi o zadymienie, rewelacyjna wartość.
To tyle w temacie, jeśli chodzi o dyskusję, czy diesle są ekologiczne. Diesle są, tylko że mówimy o dieslach, które są nowoczesnymi dieslami, natomiast większość tych samochodów, które tutaj klekocząc przyjeżdżają, nie są po prostu albo sprawne technicznie, albo też ktoś zadbał o to, żeby sprawne techniczne niestety nie były.
Nie były.
I tu jest przykład pomiaru, w którym nie wszystko poszło tak, jak należy. Pamiętacie liczby, które widzieliście przed chwilą dla nowego diesla? Teraz celowo nie pokazujemy, jaki to jest model, jaka to jest marka. To jest po prostu stary, niesprawny diesel.
Bardzo dziękuję za zaprezentowanie tego systemu. Trzymam kciuki za to, żeby po zebraniu wszystkich danych miasto podjęło właściwe decyzje i wreszcie będziemy mogli cieszyć się nieco lepszym powietrzem w mieście.
Dodam jedną rzecz.
Tak.
Nie trzeba się martwić bardzo, bowiem statystycznie około sześć procent pojazdów jest odpowiedzialnych za trzydzieści procent zanieczyszczeń. Więc de facto usprawniając te sześć procent pojazdów, możemy znacznie ograniczyć ilość emisji szkodliwych substancji dla atmosfery.
I o to chodzi. Dziękuję za, jeszcze raz za przedstawienie. Dziękuję, że robicie taką cenną e, pracę, bo myślę, że dzięki temu wszyscy, nie tylko w Krakowie, ale też w innych miastach, jak zrobią to samo, będziemy oddychać czystszym powietrzem, czego Wam i sobie życzę. Dzięki jeszcze raz, do zobaczenia w następnych filmach.
Dziękuję.
Cześć.